Przystąpić do egzaminu. Jeżeli chodzi o sam egzamin, pojawiły się różne pytania. Oczywiście pojawiły się pytania z pierwszej pomocy, z tych ogólnych zasad bezpieczeństwa. No i tak naprawdę minimum jedno lub dwa pytania pojawiło się z każdego zagadnienia, z każdego tego punktu, co oznaczamy sobie podczas wypełniania wniosku. Czyli jeżeli na przykład ja miałem tam urządzenia do elektrolizy, to również dostałem pytanie z urządzeń do elektrolizy. Zaznaczyłem nawet sobie tą sieć trakcyjną i akurat tam dostałem pytanie o napięcie kolejowej sieci trakcyjnej. No i de facto nie przypominam sobie, żeby to było na tym szkoleniu. Wydaje mi się, że albo gdzieś pominąłem i była chwila nieuwagi przez te kilka godzin, albo po prostu tego nie było na szkoleniu, więc jeżeli ktoś nie spotkał się z tym wcześniej, nie zaczerpnął wiedzy z innego źródła, no to